17 lutego 2015 roku. Andrzej Hadacz kolejny raz jest przed Pałacem Prezydenckim, tutaj, gdzie zaszły te ważne rzeczy, o których Państwo wiecie, nie tylko z Telewizji Narodowej. Andrzeju, ostatnio głośno o tobie w mediach i to w mediach, o których raczej no nie powiedzielibyśmy, że są to przyjaciele obrońców Krzyża. Dlaczego?
Bo te media po prostu...
Przypomnę, mówimy o Onecie. Słynny artykuł, że Andrzejek powraca. Artykuł w Onecie. Tam zauważyłem parę nieprawidłowości, od razu zafejsbookowałem do autora i naniósł kilka poprawek. Natomiast <clears throat> proszę bardzo, twoje stanowisko.
To znaczy się chciałbym zdementować, bo 10 kwietnia w 2010 roku, dokładnie tu w tym miejscu, przed godziną 10 rano, 11, przepraszam, byłem tu w tym już miejscu, gdzie jeszcze nikt nie wiedział dokładnie, że
Przypomnijmy, chcę się ustosunkować do tego akapitu, tego artykułu w Onecie, gdzie, nie pamiętam nazwiska, tutaj w komentarzach i w informacjach uzupełnimy, kto był artykułu tego autorem. Autor Onetu, dziennikarz Onetu pisze, że pojawiłeś się po 10 kwietnia przed Pałacem Prezydenckim.
nie, to jest...
Nie jest to prawda.
Nie jest to prawda i to można sprawdzić, ponieważ 10 kwietnia byłem tutaj przed Pałacem Prezydenckim. Są tu kamery Biura Ochrony Rządu. Oni to dokładnie mają nagrane, tą sytuację. I proszę pamiętać o jednej rzeczy, że pierwsze świeczki zapalili obywatele ambasady Republiki Federalnej Niemiec. Przyjechał samochód tu w tym miejscu dokładnie. Wysiadły dwie osoby, flaga niemiecka z tyłu, numery kobieta z panem wyszli tutaj, zapalili świeczki, dwie świeczki zapalili, co mnie bardzo zainteresowało, bo sobie pomyślałem, no tak, skoro tu w tym miejscu urzędowo pan prezydent świętej pamięci, para prezydencka, no i mnóstwo tych ministrów, którzy...
Dwóch mężczyzn, czy kobieta, czy mężczyzna? Właśnie, bardzo ważne, bo ty to skojarzyłeś, że po prostu to jest na pamiątkę urzędującego prezydenta.
Tak, ja po prostu...
Dopiero później zaczęliśmy się domyślać, że ci dyplomaci to nie kierowali się żadnymi uczuciami polskimi, tylko chcieli coś ludziom pokazać, na coś wskazać, coś powiedzieć.
Mhm. Nie, nie, nie. Tak. I to
Świeczki stawia się tam, gdzie ktoś został zamordowany.
zamordowany. Tak.
I teraz zobaczcie Państwo, co się dzieje. Nagle różne media przypominają o Andrzeju Hadaczu. Dlaczego? Ano widzimy, co się dzieje na wschodzie Europy. Zaczyna się wojna Stanów Zjednoczonych, czyli masonerii waspowskiej z postkomunistami, czyli ze współczesną Rosją. I wiemy, że siły waspowskie chcą wciągnąć Europę do tej wojny. I teraz co się dzieje? Nagle ni stąd, ni zowąd te media, które są podległe, jak się domyślamy, różnym możnym tego świata, przypominają Andrzeja Hadacza. Dlaczego? Bo wiedzą, że Andrzej Hadacz przypomni prawdę o tym, co się tutaj wydarzyło, że służby niemieckie wskazały na miejsce mordu, a wskazując na miejsce mordu powiedziały bardzo dużo.
O tym, co się wydarzyło. Nie, tak. To czyli podsłuchiwali najprawdopodobniej bez dwóch zdań
Właśnie. Proszę zwrócić uwagę, podczas tej całej wojny między Rosją a Amerykanami cały czas jest cicho o Smoleńsku. Tacy wielcy wrogowie Rosji, tacy wielcy wrogowie Putina, którzy wyzywają Putina od Putlerów, od Hitlerów, od najgorszych, jakoś nic nie wiedzą, co się wydarzyło w Smoleńsku.
Dokładnie, tak.
A przecież wiemy, że działa system Echelon, wiemy, że są satelity amerykańskie, wiemy, że to, co się działo w Smoleńsku i to, co się działo tutaj <laughs> w Warszawie, na pewno bardzo dobrze jest znane wszystkim agentom CIA i innych agencji wywiadowczych Stanów Zjednoczonych i jakoś o tym Stany Zjednoczone nas nie poinformowały, pomimo tego, że chcą i mówią, że dają do zrozumienia, że są w stanie wielkiej wojny z Rosją.
No szczególność. I udokumentowane.
Co to znaczy? Że obiektem zainteresowania Stanów Zjednoczonych w wojnie z Rosją wcale nie jest Rosja.
Nie.
Im chodzi o zniszczenie Europy.
Europy.
No i tutaj się okazuje, że jednak siły europejskie, które, co by nie mówić, jednak przyjaciółmi obrońców krzyża nie są, sięgają po Andrzeja Hadacza, chcą przypomnieć o tym, jak to było naprawdę. Andrzeju, oprócz tego, że Onet się tobą zainteresował, pytanie, czy Onet się do ciebie zwracał jakieś informacje?
Nie, po prostu artykuły się pojawiły właśnie w Onecie bez konsultacji.
Do mnie się zwracał dziennikarz Onetu. Ja nie pamiętam nazwiska, ale to dotrzemy do tego, powiemy. Zresztą nazwisko tego pana jest podpisane, to nie jest tajna sprawa. Ja oczywiście zignorowałem, ponieważ no jakoś, no może i żałuję trochę teraz, że od razu ciebie nie poinformowałem, że taki artykuł Onetu jest robiony. Natomiast zwróciła się o ciebie inna osoba, zatelefonował ktoś, kto twój telefon znalazł pod filmami Telewizji Narodowej. Kto o ciebie zatelefonował?
Redaktorzy z gazety Nie, Jerzy Urban i tam no coś koło tego.
I teraz tak, zwróciliśmy się do wszystkich naszych przyjaciół z prośbą o opinię, co zrobić, czy rozmawiać z Urbanem, czy jeżeli dojdzie do wywiadu, brać pieniądze za wywiad.
Nie, nie, nie.
No i właśnie, jakie jest twoje stanowisko?
Absolutnie żadnych pieniędzy. Wywiad oczywiście można udzielić szczery, pod warunkiem takim, że będzie autoryzowany i że Ta historia, o której ja tutaj nawet dzisiaj wspomniałem na samym początku wywiadu, że tu przyjechali obywatele z ambasady Niemiec i tu oni pierwsi złożyli świeczki.
Ale pod jakim warunkiem? Że będzie autoryzowany.
Ale proszę...
Onet tego nie powiedział, pomimo tego, że te rzeczy są, jak to Onet określił, niszowej telewizji narodowej, o tym, co tutaj się działo, niszowa telewizja narodowa mówiła, pokazywała. Onet tego bał się zacytować. Zobaczymy, co Urban. Czy Urban zrobi krok do przodu, czy Urban powie prawdę, czy wytnie to, czy bardzo możliwe, że zrezygnuje z wywiadu z tobą.
No nie sądzę, bo o mnie już po raz drugi ta redakcja zabiegała, żebym udzielił wywiadu. No i niestety teraz warto by było jednak im powiedzieć, jaka była prawda tu przed Pałacem Prezydenckim, kto pierwszy zapalił znicze, jak to się stało. Ja wiem z mojego źródła, że skoro pani prezydent, kanclerz Niemiec była podsłuchiwana, musimy pamiętać, bo była afera podsłuchu, że nie tak, no to i
Pamiętam to, tak. Przez waspowską masonerię, czyli oficjalnie przez Stany Zjednoczone Ameryki Północnej.
to proszę sobie wyobrazić, jak można nie było też nie podsłuchiwać prezydenta Lecha Kaczyńskiego, kiedy w Gruzji miało dojść do inwazji wojsk Federacji Rosyjskiej.
Przez ich służby.
To sobie, proszę Państwa, wyobraźcie, czyli służby niemieckie doskonale wiedzą, co tu się wydarzyło w Warszawie.
Bo oprócz tego, że podejrzewamy, że służby amerykańskie podsłuchiwały, to prawdopodobnie również podsłuchiwały. Bardzo prawdopodobne jest to, że każdy każdego podsłuchiwał.
Oczywiście, na 100%, na 100%.
No cóż, wypada chyba z tego miejsca podziękować służbom niemieckim, że tak tę sprawę zaaranżowały, bo Polacy wiedzeni instynktem jakoś zaczęli tu się gromadzić.
Miliony.
Prawdopodobnie ten film odsłania bardzo ważne informacje w kontekście wojny, która jest nam szykowana, obliczonej na wyniszczenie Słowian i wyniszczenie Europy.
Mhm.
No to być może będzie to taki sygnał, który orzeźwi, otrzeźwi tych wszystkich, którzy liczą na tą wojnę.
Umysły, tak.
My tej wojny nie chcemy, chcemy pokoju.
Nie, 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 absolutnie.
I jeszcze dodatkowa rzecz, Andrzej Hadacz jest i inni nasi przyjaciele tutaj spod krzyża jesteście obecni podczas protestów rolniczych, przypomnijmy, w czwartek 19.
Rozkładamy pole namiotowe przed Urzędem Rady Ministrów. Będzie ponad 20 tysięcy, spodziewamy się około 20 tysięcy rolników. Ja na tym proteście się oczywiście pojawię. Nie boję się przeciwników, którzy wytykają mnie palcami, że oto tak.
Czyli tych wszystkich ludzi z Gazety Polskiej, którzy mówili, że jesteś agentem, to się nie tylko, że nie boisz, ale zapraszasz do rozmowy.
O, <laughs> oczywiście.
Przed kamerą Telewizji Narodowej Andrzej Hadacz zaprasza do rozmowy tych wszystkich, którzy na niego pluli, którzy mówili, że jest agentem, tych wszystkich prowokatorów.
Prowokatorem, tak, tak, tak.
<laughs> Tak.
To znakiem tego, że ja miałem być tylko uwiązany i związany tylko Z PiS-em, z Gazetą Polską i z tym. I dalej nie mogłem kroku zrobić ani w lewo tego.
Czyli okazuje się, że nie udało się nikomu zrobić tobie gęby czy czapy, nie udało się ciebie podporządkować mediom Sakiewicza.
Dokładnie. Nie, nie, nie. Nie, ja taki nie jestem, żeby się podporządkować jednemu człowiekowi, który chciałby po prostu mną drygować i terroryzować.
Szanowni Państwo, i jeszcze jest jedna prośba moja tutaj do Andrzeja Hadacza. Jak będziesz rozmawiał z Urbanem, zaproponuj mu nie tylko, że autoryzowany wywiad, jak najbardziej, za darmo, bez jakichś pieniędzy, ale zaproponuj mu również wystąpienie przed kamerą Telewizji Narodowej w swobodnej, uczciwej rozmowie. Chcielibyśmy dowiedzieć się wielu rzeczy, których Urban wie, które powinny zaistnieć w polskiej opinii publicznej. A no cóż, do zobaczenia.
Do zobaczenia i zachęcam do oglądania Telewizji Narodowej.